Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Był taki czas, że jej zdjęcia pojawiały się na okładkach prestiżowych gazet na świecie. Spotykała się z największymi osobistościami dwudziestego wieku, ale także z najbiedniejszymi z biednych, z nędzarzami, którzy pogodzeni z losem szczęśliwie umierali na jej rękach. Nawet ci, którzy nigdy nie widzieli jej na własne oczy, mogliby rozpoznać ją wszędzie. Miałem to szczęście spotkać tę osobę kilkakrotnie we Włoszech. Była już wtedy drobną, szczupłą, pomarszczoną, pochyloną wiekową kobietą. Z rąk nie wypuszczała różańca. Jej jasne oczy tchnęły wielką siłą. O tej sile mówiły mocno zniszczone żyłami ręce, sękate, powykręcane i zniszczone od pracy palce, a także zniekształcone od chodzenia w zwyczajnych, prostych sandałach stopy. Te dłonie i nogi sprawiały wrażenie, jakby należały do wszystkich ludzi, do całego świata. Nic dziwnego, przecież nazywano ją właśnie Matką Świata. Były sekretarz O N Z Javier Pérez de Cuellar powiedział: ona jest Organizacją Narodów Zjednoczonych, ona jest spokojem na świecie. Jan Paweł drugi nazwał ją aniołem ubogich, misjonarką miłości, misjonarką pokoju, misjonarką życia oraz największą misjonarką dwudziestego wieku. Wielu mówiło o niej jako o najbardziej wpływowej kobiecie ostatniego stulecia. Matka Teresa z Kalkuty, bo o niej mowa, właściwie Agnese Gonxha Bojaxhiu, urodziła się dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Usku, w Imperium Osmańskim, obecnie Skopje, stolica Macedonii Północnej. Gonxha w języku albańskim oznacza pączek róży. Była ona najmłodszym dzieckiem Nicole Gonxha i Drana Bojaxhiu, zamożnej rodziny albańskiej pochodzącej ze Szkodry. Została ochrzczona następnego dnia i ten dzień obchodziła później jako swoje urodziny. Wiarę i najwyższe wartości przekazali jej rodzice. Matka, bardzo wierząca osoba, uczyła swoje pociechy ofiarnej miłości popartej czynami miłosierdzia. Tata powtarzał swoim dzieciom: nie bierzcie do ust nawet kęsa, jeżeli wcześniej nie podzielicie się z innymi.
W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku jej ojciec kupiec wyjechał w interesach. Wrócił z podróży ciężko chory i mimo natychmiastowej pomocy zmarł. Odbiło się to znacząco na sytuacji materialnej rodziny. Matka pozostała bez środków do życia. Choć nie było im łatwo, przyjmowali w swoich murach ubogich i szukających pomocy. Regularnie na posiłki przychodziła do nich pewna starsza kobieta. Ponadto matka odwiedzała raz w tygodniu inną staruszkę opuszczoną przez rodzinę. Zanosiła jej jedzenie, sprzątała dom, prała, karmiła. Powtarzała dzieciom: gdy czynicie coś dobrego, róbcie to bez hałasu, jakbyście rzucały kamyk do morza. Jako dwunastoletnia dziewczynka Agnieszka usłyszała głos powołania. W wieku osiemnastu lat wyjechała do Dublina, do Irlandii, gdzie wstąpiła do zgromadzenia sióstr Loretanek i przyjęła imię siostra Maria Teresa od Dzieciątka Jezus. Po rocznej nauce języka angielskiego wyjechała do Indii i dołączyła do sióstr pracujących w Darjeeling, niedaleko Himalajów. Stamtąd została przeniesiona do szkoły w Entally, prowadzonej przez Instytut w Kalkucie. Śluby wieczyste złożyła dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Wyznaczono ją na stanowisko dyrektorki szkoły, a także została przełożoną kilku loretanek i grupy córek świętej Anny. W czasie drugiej wojny światowej wzrosła liczba ubogich w Indiach, a klęska głodu w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim przyniosła ogromną ilość ofiar śmiertelnych. Siostra Maria Teresa pracowała wtedy w Kalkucie i miała pod swoją opieką szkołę z internatem, w którym przebywało wówczas trzysta dziewcząt. Jak tylko mogła, niosła pomoc potrzebującym, zwłaszcza tym najuboższym. Podczas podróży z Kalkuty do klasztoru w Darjeeling na coroczne rekolekcje dziesiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku siostra Maria Teresa usłyszała wewnętrzny głos, aby opuścić klasztor i założyć nowe zgromadzenie zakonne. Wspominała później, to był rozkaz, odmowa byłaby zaparciem się wiary. Zrezygnowała z pracy w szkole, by poświęcić się najbiedniejszym. Po dwóch latach arcybiskup Kalkuty wyraził zgodę na opuszczenie przez nią klasztoru. Zamieniła wówczas swój habit na białe sari, takie jakie noszą hinduskie kobiety, i opuściła zakon loretanek. Tak zaczęła się jej wielka służba biednym, najpierw bezdomnym dzieciom, potem osobom chorym, umierającym, trędowatym. Przyjęła wtedy obywatelstwo indyjskie. Wkrótce rozpoczęła udzielanie pomocy ubogim i głodującym. Uczyła dzieci slumsów, myła je, odwiedzała chorych. Szybko została zauważona przez indyjskich urzędników oraz najwyższe władze tego kraju.
Ojciec Święty Pius dwunasty siódmego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku zatwierdził powołane przez nią Zgromadzenie Misjonarek Miłości, którego głównym celem stała się miłość najuboższych, przyjęta jako wypełnienie słowa pragnę, wyrażonego przez Chrystusa w czasie agonii na krzyżu. Odtąd wszystko u sióstr istnieje tylko po to, by zaspokoić pragnienie Jezusa. Słowo pragnę widnieje na ścianach każdej kaplicy. Nie należy ono tylko do przeszłości, ale jest żywe tu i teraz, wypowiedziane do każdej z zakonnic. Dlatego składają one śluby czystości, posłuszeństwa i ubóstwa, a oprócz nich jeszcze czwarty ślub. Służyć całym sercem i w wolności Jezusowi w najuboższych z ubogich. Zgromadzenie rozpoczęło swą działalność w Kalkucie. Tworzyło go wtedy trzynaście zakonnic. Stopniowo do sióstr dołączali spontanicznie lekarze, pielęgniarki i ludzie świeccy. Organizowano kolejne punkty pomocy, by uporać się z chorobami będącymi skutkiem niedożywienia i przeludnienia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Matka Teresa otworzyła swój pierwszy dom dla umierających w miejscu udostępnionym przez miasto Kalkuta. Przemieniła opuszczoną świątynię hinduistyczną w dom dla umierających. Nazwała go Domem Czystego Serca. Ludzie przyprowadzani do hospicjum mieli zapewnioną pomoc medyczną oraz możliwość odejścia zgodnie z rytuałami ich wiary. Muzułmanom czytano Koran, Hindusi otrzymywali wodę z Gangesu, a katolicy sakrament namaszczenia chorych. Wkrótce misjonarka otworzyła dom dla trędowatych i nazwała to miejsce Miasto Pokoju. Siostry założyły w Kalkucie kilka klinik dla chorych na trąd, zaopatrujących ich w lekarstwa, bandaże i żywność. Działalność Matki Teresy zataczała coraz szersze kręgi. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku otworzyła Dom Dzieci Nieskazitelnego Serca jako schronienie dla bezdomnych sierot i bezdomnej młodzieży. Zgromadzenie Matki Teresy zaczęło szybko przyciągać zarówno kandydatki do życia zakonnego, jak i darczyńców gotowych wspierać to przedsięwzięcie. W latach sześćdziesiątych w całych Indiach otwierane były hospicja, domy dziecka i domy dla trędowatych. Matka Teresa rozszerzyła następnie działalność zgromadzenia na cały świat. Pierwszy dom poza Indiami został otwarty w Wenezueli w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Kolejne powstały w Rzymie, Tanzanii i w Austrii. W latach siedemdziesiątych domy były otwierane w wielu innych krajach Azji, Afryki, Europy oraz w Stanach Zjednoczonych. W latach osiemdziesiątych misjonarki miłości przybyły do naszego kraju.
Pierwszego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku zgromadzenie otrzymało zatwierdzenie przez Stolicę Apostolską. Na początku lat siedemdziesiątych Matka Teresa stała się znana na całym świecie dzięki filmowi dokumentalnemu i książce o wspólnym tytule Something Beautiful for God, czyli Coś pięknego dla Boga, autorstwa Malcolma Muggeridge'a, angielskiego dziennikarza i pisarza, który stał się katolikiem po spotkaniu z Matką Teresą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Matka Teresa z Kalkuty otrzymała pokojową Nagrodę Nobla za walkę z biedą i cierpieniem, co również stanowi zagrożenie dla pokoju. Odmówiła udziału w uroczystym bankiecie na cześć laureatów i poprosiła, by suma stu dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, którą otrzymała jako nagrodę, została ofiarowana biednym w Indiach. Zapytano ją, co możemy uczynić na rzecz pokoju na świecie. Odpowiedziała, idźcie do domu i kochajcie swoje rodziny. Matka Teresa uznawała aborcję za największego niszczyciela pokoju na świecie. Ludzie zapamiętali jej znamienne słowa. Jeśli usłyszycie, że jakaś kobieta nie chce urodzić swojego dziecka i zamierza je usunąć, starajcie się przekonać ją, aby mi je przyniosła. Ja je będę kochała, widząc w nim znak Bożej miłości. Mając kilkadziesiąt innych prestiżowych odznaczeń z całego świata, nie przywiązywała wielkiej wagi do nich. Trzymała je w tekturowym pudełku w swojej skromnej zakonnej celi, a przyjmowała je, aby móc opasać świat łańcuchem miłości. W ciągu długiego życia Matka Teresa przemierzała niezmordowanie cały świat, zakładając placówki swej wspólnoty zakonnej i pomagając na różne sposoby najuboższym i najbardziej potrzebującym. Świeccy katolicy i niekatolicy zostali włączeni do zgromadzenia jako współpracownicy Matki Teresy. Nazwano ich cierpiącymi współpracownikami i świeckimi misjonarzami miłości. Na prośbę wielu księży w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku przyszła święta założyła również kapłański ruch Corpus Christi, przeznaczony dla duchownych, a następnie wraz z ojcem Josephem Langfortem także Zgromadzenie Ojców Misjonarzy Miłości, by połączyć cele kształcenia misjonarek miłości z sakramentalną posługą duchowieństwa. Ponadto siostry są wspomagane przez współpracowników, których liczba w latach dziewięćdziesiątych przekroczyła milion.
Matka Teresa była często oblegana przez dziennikarzy, ale niechętnie udzielała wywiadów, ponieważ nie lubiła mówić o sobie. Uważała się za zwykłe narzędzie, ołówek w rękach Boga. Pytano o to, jak być dzisiaj świętym, mówiła, że świętość wcale nie polega na czynieniu rzeczy nadzwyczajnych, ale na przyjmowaniu z uśmiechem tego, co zsyła nam Bóg. Świętość nie jest luksusem dla nielicznych. Jest obowiązkiem każdego, twoim i moim. Aby stać się świętym, musicie na serio chcieć nimi być. Dodawała jednak, że decyzja bycia świętym jest bardzo kosztowna. Wyrzeczenia, pokusy, zmagania, prześladowania i wszelkie poświęcenia są tym, co osacza duszę, która wybrała świętość. Jeśli jednak pracujemy dla Boga i Jego chwały, możemy się uświęcić. Dalej wyjaśniała. Moja tajemnica jest bardzo prosta. Ja się modlę. Modlić się do Chrystusa to kochać Go. Modlitwa nie jest proszeniem. Modlitwa jest oddaniem się w ręce Boga do Jego dyspozycji, wsłuchiwaniem się w Jego głos w głębi naszych serc. Pytana, co trzeba czynić, by być pewnym, że podąża się drogą zbawienia, odpowiadała: kochać Boga, a nade wszystko modlić się. Warto dodać, że Matka Teresa spędzała codziennie kilka godzin na modlitwie przed Najświętszym Sakramentem. Dlatego pewne zdziwienie budzi fakt, że doświadczała wątpliwości i walk na tle wiary, które trwały przez wiele lat. Jak potwierdził jej postulator, ksiądz Brian Kolodziejczuk, podczas swej nocy duchowej w ogóle nie czuła obecności Boga ani w swym sercu, ani w Eucharystii. Ona cierpiała i pytała, gdzie jest moja wiara? Nawet głęboko nie ma niczego oprócz pustki i ciemności. Jeśli jest Bóg, niech mi wybaczy. Kiedy staram się wznieść moje myśli do nieba, napotykam na tak wielką pustkę, że te myśli wracają jak ostre noże i ranią moją duszę. Jak wielki jest ten nieznany ból. Nie mam wiary. Odraza, pustka, brak wiary, brak miłości, brak zapału. Po co ja pracuję? Jeśli nie ma Boga, nie ma i duszy. Więc jeśli nie ma duszy, Jezu, Ty też nie jesteś prawdziwy. Takie wątpliwości targały Matkę Teresę. Eksperci od życia duchowego porównują misjonarkę do szesnastowiecznego mistyka świętego Jana od Krzyża, który stworzył termin nocy duszy, by opisać konkretny etap w rozwoju duchowym największych mistrzów duchowości. Ojciec Święty Benedykt szesnasty w swej pierwszej encyklice Deus Caritas Est wymienił Matkę Teresę z Kalkuty aż trzy razy. Użył również przykładu jej życia jako wyjaśnienie jednego z głównych punktów encykliki. Na przykładzie Matki Teresy z Kalkuty możemy jasno zobaczyć, że czas poświęcony Bogu na modlitwie nie tylko nie ogranicza efektywnej i pełnej miłości służby bliźniemu, lecz jest również niewyczerpanym źródłem tej służby.
Gdy zakonnica była w szpitalu przed śmiercią, Jan Paweł drugi zadzwonił do niej. Poniosła słuchawkę i zapytała, kto mówi? Papież odparł, to ja, Ojciec Święty. To ty, Ojcze Święty? Spytała. Potem nastąpiło długie milczenie. Nie wiedziała, co powiedzieć i w końcu rzekła, kocham cię, Ojcze Święty. On także nie wiedział, co odpowiedzieć, więc odrzekł, ja też cię kocham, matko. Matka Teresa z Kalkuty po drugim zawale mięśnia sercowego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym otrzymała rozrusznik serca. Dwa lata później miała kolejny ostry zespół wieńcowy. Zaproponowała swą rezygnację ze stanowiska przewodniczącej Misjonarek Miłości. Lecz zakonnice ze zgromadzenia w tajnym głosowaniu wyraziły wolę, aby Matka Teresa nadal im przewodziła. Ona zgodziła się kontynuować swoją pracę. Jednak w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku upadła i złamała obojczyk. W sierpniu tego samego roku zachorowała na malarię i niewydolność lewej komory serca. Przeszła kolejną operację. Jej stan zdrowia zaczął się pogarszać. Zmarła w opinii świętości piątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Władze Indii urządziły jej pogrzeb państwowy. W ostatniej drodze towarzyszyli jej zarówno królowie, prezydenci, bogacze, jak i nędzarze. Jan Paweł drugi w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a więc zaledwie dwa lata po jej odejściu do domu ojca, wydał zgodę na rozpoczęcie procesu beatyfikacyjnego, chociaż przepisy kościelne wymagają minimum pięć lat od śmierci sługi Bożego na podjęcie takich działań. Proces na szczeblu diecezjalnym zakończono już w dwa tysiące pierwszym roku. Beatyfikacji Matki Teresy dokonał Jan Paweł drugi dnia dziewiętnastego października dwa tysiące trzeciego roku. Kanonizacja misjonarki odbyła się w ramach obchodów nadzwyczajnego jubileuszu Świętego Roku Miłosierdzia w Watykanie czwartego września dwa tysiące szesnastego roku. Dokonał jej papież Franciszek. Zgromadzenie Sióstr Misjonarek Miłości liczy obecnie około pięć tysięcy trzysta zakonnic i ponad czterystu zakonników działających w stu trzydziestu krajach, w siedmiuset sześćdziesięciu dwóch domach i służących najbiedniejszym z biednych. Siostry i bracia prowadzą hospicja, schroniska dla bezdomnych i prostytutek, szkoły i domy dziecka, opiekują się chorymi na trąd oraz na AIDS. Święta Matka Teresa z Kalkuty była wielokrotnie atakowana za życia, a także po śmierci. Obwiniano ją za to, że nie starała się rozwiązać problemu biedy, lecz ograniczała się do tego, by utrzymać ludzi przy życiu.
Pojawiają się też zarzuty, iż głównym aspektem pracy Zgromadzenia Misjonarek Miłości było nawracanie na katolicyzm oraz chrzczenie umierających wbrew ich woli lub woli ich rodziców, bez względu na ich wyznanie. Oskarżano ją także za to, że w swoich ośrodkach i hospicjach nie stosowała leków przeciwbólowych, a nawet uważała, że ubóstwo i cierpienie jest czymś dobrym. Zarzucano jej nieprawidłowe dysponowanie pieniędzmi oraz to, że przyjmowała darowizny od ludzi zamieszanych w oszustwa i skandale korupcyjne. Jednak najbardziej Matkę Teresę atakowano za sprzeciw wobec aborcji i antykoncepcji. Życie ludzkie było dla niej święte zawsze i w każdych okolicznościach. Rok przed śmiercią misjonarka skierowała list do Polaków. Pisała w nim między innymi: Bóg chce, abym zwróciła się do was w imieniu nienarodzonych dzieci. Życie jest najpiękniejszym darem Boga. Nie wolno nam niszczyć ani ingerować w ten piękny Boży dar. Dlaczego dzisiaj ludzie boją się małego dziecka? Ponieważ chcą mieć łatwiejsze, bardziej komfortowe życie. Bać się należy jedynie łamania Bożych praw. Ja wielokrotnie mówiłam, tym, co najbardziej niszczy pokój, jest aborcja. Ponieważ jeżeli matka może zabić swoje dziecko, co może powstrzymać ciebie i mnie od zabijania się nawzajem? Ofiaruję wszystkie swoje cierpienia, abyście wybierali życie. W ostatnich latach pojawił się absurdalny zarzut, mianowicie oskarżono misjonarki miłości o handel dziećmi. I odezwały się głosy, żeby odebrać Matce Teresie ordery i odznaczenia. W dobie szargania autorytetów i kłamliwych posądzeń wydaje się, że wszystkie chwyty są dozwolone. Ale należy pamiętać, że nawet najperfidniejsze oskarżenia nie podważą faktu, że dzieło świętej Matki Teresy oraz ona sama była i jest wielkim dobrodziejstwem dla ludzkości, zwłaszcza dla najuboższych. Liturgiczne wspomnienie świętej z Kalkuty obchodzone jest w kościele na całym świecie piątego września. Módlmy się. Panie nasz i Zbawco, Ty dałeś nam świętą Matkę Teresę jako odbicie Twojej miłosiernej miłości dla każdego człowieka i napełniłeś ją gorliwością w walce o bliźnich, zwłaszcza tych najbiedniejszych i wzgardzanych przez świat. Napełnij nas gorącą potrzebą podążania drogami, które święta Matka Teresa z miłości do Ciebie wytyczyła. Spraw, abyśmy za jej wstawiennictwem potrafili umiejętnie wspierać bliźnich zarówno w potrzebach materialnych, jak i duchowych. Niech jej modlitwa wyprosi dla nas dar miłosiernej odpowiedzi na ich potrzeby, a także pokornego patrzenia na samych siebie jako Twoje sługi nieużyteczne, które czynią tylko to, co jest ich obowiązkiem. Amen.